No, już napisał sobie. Przygotował to, wymyślił w ogóle.
No.
Rozłożył na czynniki pierwsze.
Mało tego, teraz włączył mikrofon i nam to wszystko powie.
O. Tak.
No.
Tomasz Olbratowski i jego felieton.
O.
Oprócz y, polityki internet zajmuje się także sprawami bardzo ważnymi. Niedawno mogliśmy przeczytać pouczający artykuł o aniołach, stróżach gubiących pióra na grobach. A teraz jeden z portali w dziale Zabobony Ciemnota opublikował nie mniej istotny artykuł o ukrytych symbolach i przepowiedniach w roku urodzenia danej osoby. Jako że stoją na gruncie mistycyzmu materialistycznego, z zainteresowaniem zapoznałem się z treścią, która mnie nie rozczarowała. <clears throat> Okazuje się, że wystarczy poznać sam rok naszego urodzenia, tak napisano, by wiedzieć, czego możemy spodziewać się w najbliższym czasie. Szczególnie jedna cyfra ucieszy wiele osób, bowiem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zwiastuje znacznie grubsze portfele. Dlatego sprawdźcie teraz swój rok urodzenia, albo zadzwońcie, jak nie pamiętacie, do mamy i posłuchajcie. Ja cytuję, pomijając zdanie, tu cytuję to zdanie, które pomijam, wiele osób przykłada ogromną uwagę do znaczenia cyfr i teraz cytat właściwy. Jak wynika z numerologicznej przepowiedni na przyszły rok, jest pewna cyfra, która powinna być dla nas szczególnie interesująca, a znajdziemy ją w roku naszego urodzenia. Tutaj gra trochę na czas autor, budując suspens, <laughs> jak u Hitchcocka. Ale nie od razu, nie od razu się dowiemy. Najpierw przedstawiona jest cyfra, której w naszej dacie urodzenia, jak czytamy, należy unikać. Co cholerka nie będzie takie łatwe. Nie będzie łatwe uniknąć jakiejś cyfry, którą już mamy. Tak, nieszczęsna cyfra zwiastująca nieszczęście to cztery. A, a szczęśliwą cyfrą, która zapełni nam portfele, konta i kieszenie, to, uwaga, to cyfra, nie trzymam was dłużej w niepewności, babam, osiem. Osiem. I musicie teraz żyć z tą wiedzą. Życzę wszystkim jak najwięcej ósemek w roku urodzenia, a, a nowy rząd, jakby był co dobrego, to powinien zmienić ludziom wszystkim datę urodzenia na rok osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąty ósmy plus.